Przyjechałeś na Fashion Week jako?
Jako osoba, która interesuje się modą.
I e, zajmujesz się nią profesjonalnie także?
E, s- zamierzam się tym zajmować w najbliższym czasie. Aktualnie pracuję z koleżanką nad kolekcją, którą chcielibyśmy wykonać w przyszłym roku. Będzie to kolekcja jesień-zima. E, całością założenia jest wykorzystywanie tkanin, które pochodzą z jakichś takich sklepów vintage, e, a właściwie nawet bardziej ze sklepów z antykami, z antykwariatów, czyli bardzo, bardzo, bardzo starych tkanin, których właściwie nie można już właściwie dostać. E, I będzie to połączone z bardzo współczesnymi materiałami, ale nie na zasadzie patchworku, takiego łączenia bezpośredniego, tylko na łączenia, no, no, no bardziej w kierunku łączenia różnych em, form ze sobą, na zasadzie na przykład dodatków i, i na przykład ubrania bezpośrednio.
Na jakiej stronie możemy zobaczyć, będziemy mogli zobaczyć?
E, Stronę zrobiłem z Olą Matias, e, która robiła fotografię i składała to, bo jest grafikiem. Natomiast ja robiłem wszystkie stylizacje, które na tej stronie są zamieszczone. I strona nazywa się The Best of Course i będzie wydana w tym roku e, w czerwcu e, przez Dorotę Wróblewską w Warszawie.
E, powiedz, co masz dzisiaj na sobie, bo ten twój styl jest bardzo charakterystyczny.
Wiesz co, powiem ci, że tak naprawdę wszystko jest ze sklepu vintage. Tak naprawdę buty, spodnie, sweter, koszula.
A masz jakieś fajne, sprawdzone adresy, które mógłbyś polecić?
Mógłbym polecić we Wrocławiu, bo jestem w ogóle z Wrocławia. E, Jest galeria Retro, którą mogę bardzo polecić we Wrocławiu, w której naprawdę jest dużo świetnych rzeczy.
A w internecie śledzisz jakieś może blogi właśnie, albo może jakieś sklepy fajne?
E, Bardziej śledzę projektantów, którzy mnie interesują.
I którzy to są projektanci?
E, W ostatnim czasie interesuje mnie Henrik Vibskov i Margiela chyba też właściwie.
Powiedz jeszcze o, o tym, co tutaj widzisz. Widzisz ludzi, którzy są fajnie ubrani. Brakuje ci tego na ulicy w Polsce, czy wydaje ci się, że ludzie są dobrze się ubierają?
To znaczy, jeżeli chodzi o Polskę, to jest kwestia, kwestia miasta przede wszystkim, wydaje mi się. E, Ale wydaje mi się, że, że jakby, że to się zmienia dosyć dynamicznie, że ludzie coraz, coraz fajniej się ubierają.